Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Tivolt i zapraszam was do kolejnej, tym razem serii odcinków z Kingdoms of Amalur: The Reckoning. Dlaczego serii odcinków? Mówię tak, ponieważ... Mm, hmm, powiedzmy, że nie chce mi się w tej chwili tworzyć konkretnych odcinków, a to dlatego, że zauważyłem, iż kiedy tworzę odcinki, to znaczy wiecie, żegnam się i witam przy każdym i ustawiam sobie stoper, odliczam te trzydzieści minut i tak dalej, potrafię po nagraniu odcinka odejść od komputera nawet na godzinę, żeby sobie zrobić, powiedzmy, przerwę. I to o wiele, o wiele bardziej zmniejsza moją wydaj- wydajność. Dlatego też postanowiłem zrobić to tak, że nagram teraz, nie wiem, ile dam radę, a nie mam miejsca, a potem Corel mi to ładnie wyrenderuje i potnie. Dzięki temu... Oho, ktoś do mnie pisze. A kto do mnie pisze, to byście się zdziwili. Dobra, to zrobimy szybkie cięcie. Dobra, okej, jestem z powrotem. Otóż chyba szykuje mi się jakiś wyjazd na deskę ze znajomymi, na deskę, no na, na ferie ze znajomymi. Zobaczymy, jak to będzie. I teraz zobaczmy, co ja tutaj chcę zrobić. Nie, nie chcę od razu robić e, questów głównych, tylko na przykład... Lalala, tutaj miałem jakieś takie mm, poboczne. Mam szamanów zabić. O kurwa. O Jezu, i gdzie oni są? O Jezu, to, no to są ci tacy jebacze, z którymi przed chwilą walczyłem. No wiecie, wiecie co, na razie sobie przejdziemy tą ścieżką, zobaczymy, gdzie to mnie doprowadzi. Ewentualnie jakaś walka tutaj na stówę będzie. Weźmiemy sobie to błogosławieństwo. Mitarus Protection. Oh yeah! Teleportacja, szmato. Zbierzemy sobie reagenty. Jakąś alchemią się później pobawimy. Jeżeli mam trochę inny głos niż, niż zwykle, to musicie mnie wybaczyć, ponieważ cóż, jest zima, ja jestem trochę zakatarzony, jak to zwykle w zimie bywa. Nie, nie trzeba być chorym, żeby mieć katar, dlatego cóż, musicie mnie wybaczyć albo nie oglądać tego filmiku, ale mam nadzieję, że skorzystacie z opcji pierwszej. Ciekawe jest to, że chesty w każdym miejscu wyglądają inaczej. Holy shit, gorsze od moich. Boom. Ciekawe, czy teleportacja jest w jakimkolwiek stopniu lepsza od tego, co ja teraz miałem, czyli turlania się, chociaż... Cóż tak, na, na głupiego to podczas turlania mogą mnie zranić, kiedy się turlam, a tutaj teleportacja po prostu znika, nie? No. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj widzę jakieś odnogi, ciekawe rzeczy się tu dzieją. Tam jest... O, tam jest król do spotkania. O, ciekawostka. Dobra, czekajcie, spróbujemy pójść tam i zadupcyć tego szamana, który tutaj jest chyba gdzieś w pobliżu. Wszędzie te kwiatuszki są. Fajna sprawa, że te alchemiczne rzeczy się tak łatwo znajduje. Tutaj gdzieś ukryte krzaki? Nie ma ukrytych krzaków.
A, bla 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 bla. A to do Skype'a, do tego, kto do mnie napisał, to niedługo zobaczcie na moim kanale, ponieważ umówiłem się na granie z bardzo ciekawą osobistością YouTube'ową, którą być może znacie. Znaczy nie tylko z jedną, z wieloma. Tak więc cha-ching, motherfucker. Tam dojdę do kolejnego Etin Shamana. Dobra, spróbujmy go zapierdolić. On widzę tutaj gdzieś sobie rezyduje. Mam reckoning do aktywacji co najwyżej. Zapiszemy sobie grę, żeby nie było zgrzytów później. Gdzieś tak pewnie będzie. Co jest tylko jeden sam? Jak jest jeden sam, to raczej chyba to ogarnę. Zresztą zobaczymy. Gin szmato. Holy shit. On też ma porządne ataki. Ajajaj, ajajaj, tele... Ojej, to wpadłem do wody. God damn. Wow, motherfucker. A, teleportacja. O, nie pozwolił mi. Super wyjebany atak na mnie zrobił przez to, że nie, nie ogarnąłem. Czakramy do akcji. O kurwa. A, no i znowu nie ogarnąłem teleportacji na czas. Szmato. Aha, miałem sobie aktywować moją protekcję. Zapomniałem. A nie, właśnie ją wyłączyłem. No to po chuju fest zrobiłem. Masz moją detonację. Egzekucja. No nie, nie egzek. Nie do końca go zabiło, ale już szamana się pozbyłem. Bardzo ładnie. Ile końców, kyrie. Sporo. Tutaj mamy jakąś grupkę bargestów, kimkolwiek oni są. Dobra, okej, cofniemy się trochę. Myślę, że pójdziemy sobie na tą wysepkę i spróbujemy zabić kolejnego szamana. Um, który sobie tam siedzi. Mamy kamień do aktywacji, spoko. Znaczy aktywacji, użycie, jakkolwiek by tego nie nazwać. Nie wiem, co do końca te kamienie robią, ale to chyba takie znajdźki.
So simply Thamor, so formidably Bloody Bones. Once companion to Issa, now enemy to Once lover of Erra, then
Wiecie, jak nie będzie miał żadnych kumpli, to na stówę to ogarnę. Mam nadzieję, że nie ma żadnych kumpli tutaj.
now forever.
Nie ma.
Never.
Każdy chyba jakby tak jakby... A, cholera jasna, jebacz, nie ogarnąłem. Opryskam cię tym gównem i egzekucja. Niewiele mu to zrobiło, aczkolwiek cholera jasna. O, przerwałem mu atak bardzo ładnie. Jebacz, poszło pełne kombo na niego. Cholera, no teraz to cienko wyszło. Kurde, dzibadzi dzibą.
To mogło zabrzmieć dziwnie. To było takie, takie powiedzonko, które kumpel, kurde, powiedział to nagle, ni z dupy, ni z pietruchy, jak byliśmy chyba w szóstej klasie, takie kurde, dzibać dzibą, nie wiem. Chciał przeknąć, wyszło coś strasznie pojebanego z tego i było dosyć śmiesznie. Dobra, ogarnąłem w miarę. Podleczymy się tutaj, zdis-, zdispelujemy na pewno tego chesta, zobaczymy, co jest w środku. Easy. Co to easy dla mnie jest? Dup, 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 dup. Proszę bardzo. Nie, sceptry mnie nie interesują, ale jakieś tam części do składania przedmiotów, czemu nie? Ciekawy obszar to jest, no nie powiem, dużo rzek i tak dalej. Tam jest... Tam jest kolejny szaman. A ostatni szaman będzie gdzie? Drrr. Ile jeszcze tych szamanów mam zabić? Dwa. Tam jest jeden. A tam sobie siedzi. Aha, to jeden z tych... Okej, jeden z tych, których tam miałem tego tam. Która ma mi strona. Dobrze idę. Idziemy do tego króla. Idziemy pogadać z królem. Ale zbiorę to zielsko, które się tu przede mną ewidentnie ukrywa. Czy ja tam widziałem skrzynkę do zdispelowania? Yeah! Chociażby, żeby dostać jakiś experience za dispelling. O, o, o. Haha, jestem... <gasps> Jak to failed? O kurwa. Dobra, jeszcze raz muszę się skupić. Dobra, udało się. Nie. Nie. Jest lepsze od mojego, gorsze to pieprze. Okej, wracamy sobie. Powiem wam, że naprawdę jest parę gier, w które gdyby nie to, że nagrywam, to bym nie zagrał. Prawdopodobnie Amalur jest jedną z nich. Wybrałbym jakąś inną gierkę, albo bym ciągle pykał, nie wiem, w Call of Duty na, na konsoli. Taka prawda, muszę przyznać, że... Dobrze idę, że fakt, że, że, że zacząłem, że zacząłem nagrywać te filmiki dla was, w ogóle wystartowałem z moim kontem, sprawiło, że cóż, stałem się o wiele bardziej zróżnicowanym gamerem, ponieważ poprzednio grałem... Nie grałem aż tak dużo, jakbym chciał, zawsze miałem wielkie plany, zagram w to, zagram w tamto, ale rzadko je tak naprawdę realizowałem, a to, że ja teraz nagrywam większość gier, takich nowości i tak dalej, sprawiło, że naprawdę dużo pozycji w zeszłym roku chociażby ograłem, kupiłem oryginalnie i tak dalej, które, o których bym nie pomyślał tak naprawdę, ale to zrobiłem nie tylko dlatego, że nagrywałem materiał, ale też chciałem poniekąd. Bardziej mi się chciało, wiedząc, że... Cóż, to trochę głupio brzmi, ale czułem, że muszę w te gry grać, żeby dla was kręcić materiały, ale po pewnym czasie e, to poczucie przymuszenia zmieniło się tak naprawdę w zadowolenie z grania i teraz, cóż, gram we wszystko i, i cieszę się tym.
Zdupcaj. Ansir. Jest jakiś przykokszony? Ha! Nie ogarnąłem. Jestem tępą pałą. No i znowu nie ogarnąłem. No co ja robię? Wypijmy potkę, od tego mamy potki. Czy on się zablokował? Nie, chciałbym. Albo nie chciałbym, rozgrywka by wtedy ssała. Ha! Haha, tępy chuj. Nie ogarnął, że tak powiem. Czy nie używam ciągle mojej tarczy, którą posiadam, aczkolwiek... O, teraz tarcza chyba co nieco dała. Blokuj, blokuj. Po nim. Yeah! Jego młot odleciał. Sustaining hand drops. Są... Są gorsze od moich. Co mamy w czeście? Uuu, average. Jestem bossem. Shoes of Fire Shield. Gorsze. Crude Linen Shoes. Gorsze. Frigid Hammer. Pieprzyć Frigid Hammer, chociaż byłby na sprzedaż, ale niezły ma damage. Wydupczę coś z mojego inwentorium, żeby to sobie pozyskać. A tutaj takie fajne rzeczy mam. O, ma coś białego. No to won. Okej. Ogólnie wiecie, patrzę po rzadkości, jak coś jest rzadkie, no to wtedy staram się tego nie pozbywać, no bo jest rzadkie i może być przy okazji cenne. Tutaj kwiatuszek kolejny. Gdybym nie miał tam tak daleko, to bym się teleportnął i kurde... Kurde. Kurde, dobra, jak będę stąd wychodził, to zabiję tego trzeciego szamana. Na razie pójdziemy do króla. Tu jest król. Holy shit. A co ten król mi ma zrobić? Z jakim questem to jest w ogóle związane, mam pytanie. Z tym? Owszem, z tym. Ballads Oratory, okej. Czy to jest quest związany z tą lożą chwały, tak ją nazwijmy, loża chwały. Zapewne w każdym kolejnym, wiecie, nagraniu będę inaczej to wymawiał. No ale trudno. Okidoki. Co my tutaj mamy? Gdzie ten król? Zadupcą mnie tu pewnie. O tak. O widzicie, nie ścigają mnie za podpierdalanie im tego składników alchemicznych. W Skyrimie to już by było. Atakują mnie strażnicy i tak dalej. Dobra, królu. Pogadajmy. Ja się wyłączam na chwilę.
When Hallam told me a mortal had taken the open seat, I did not believe him. But here you stand before me. Impressive. It is a pity about Sagra, a grand hero. But there's not time to raise the king's token in his honor. We need every hand carrying a sword for the coming battle. We've come to aid Sir Ferrara, our brother in the Court of Enchantments. It is time for his telling of the Ballad of Bloody Bones.
Ferrara went in pursuit of his nemesis, for Bloody Bones has emerged, poised to abduct a maiden to be his mistress. So goes his song. You will need to revive Ferrara after the battle. I can only assume Hallam would not have sent you unprepared for this task. Go to Ferrara, and quickly. When the two of you finish, I will await you at the House of Ballads in the north. Do be careful, Sagrell. Uduath is northwest, on the shores of Ettinmere. It is sealed by a powerful spell, but Bloody's magic is weak, and you should be able to gain entrance. Good luck.
Okej, nie mam zielonego pojęcia, co on właśnie do mnie powiedział, bo kompletnie go nie słuchałem. <laughs> Tak. Skupiłem się na czymś innym. O nie, ja nie chcę kraść tego. E, skupiłem się na czymś innym, ale czekajcie, przeczytam opis questa i co się tutaj dzieje. Legendarny rycerz Sir Ferrara poszedł w pościg za przestępcą Krwawe Kości do jego lera, czyli takiego siedliska w Udłat, na, pół, na północny wschód od oratorium. Muszę się, muszę, no, muszę iść spotkać tego Sir Ferrarę i, i go uratować pewnie. Na to wychodzi. I tak wracając do motywu, właśnie nie słuchałem, bo myślałem nad tym całym moim automatycznym cięciem odcinków na party. Myślę, że tak będzie lepiej jednak, ponieważ ja wolę siąść do gry i grać, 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 aż mi się to nie znudzi, niż co chwilę odcinki nowe robić.
Well, look at what we have here. Truthfully, I never expected to see another civilized soul out here in Ettinmere. Something about the giant hairy monsters must keep people away. Good to meet you. The name is Ray Kildene, purveyor of fine sagecrafting goods and friend to the House
Co masz w sklepie? A, jakieś gówno. Ja nie chcę dżemów. Mogę ci sprzedać. O, sell all junk. Jej, cztery tysiące złota. Szkoda, że ziomek nie ma...
of Ballads.
Czekajcie, ja uporządkuję mój inwentorium. Tutaj mam dużo rzeczy, które przeniosę sobie oczywiście do tego. Do junka. I sprzedam. Frigid Hammer też. Secondary nie ma nic. Eee, armor. To to. Leksów nie potrzebuję. Na nogach mam co mam. Shieldy mam. Okej, dobra, ogarnięte. Teraz sprzedamy mu jeszcze raz tego junka. Dobrze, że tutaj nie mają określonej ilości pieniędzy. To jest takie uproszczona mechanika.
I've got some new merchandise. I didn't quest, don't worry. I cleaned it.
Ale spoko jest. Sell all junk. No i proszę bardzo. dwadzieścia dwa tysiące złota mam, to sporo. Zdupcamy stąd. Czyki, czyki, cink. Podleczę się trochę.
No to co? Zobaczmy, gdzie ten quest chce nas zaprowadzić w związku... Aha, tam jest ten Sir Ferrara, co? No to skoro quest jest w tej lokacji, no to go też zrobimy, nie? Zobaczmy nasze questy główne. Aha, Agart mamy spotkać w Didenhill. Gdzie to kurwa jest? Uuu, daleko. Daleko, niedaleko. Pewnie sobie tędy przejdziemy, nie? Tutaj wrócimy do tamtej lokacji i tą ścieżką tak... I tutaj. Dobra. A drugi quest to jest... Ona chyba tutaj kazałem się spotkać w tym miejscu tej loży chwały. Tutaj. Tak, dokładnie. House of Ballads. Ja nazwę to lożą chwały, bo tak mi się podoba i, i nic mi nie, nie możecie zrobić, bo tak sobie będę nazywał. Loża chwały. Coraz bardziej mi się podoba ta gra. Im dłużej w nią gram, tym bardziej mi się podoba, bo... O, dispelling. No jakoś tak bardziej odkrywam, nie? To zawsze tak jest z grą. Przynajmniej w moim przypadku. Zdispelowana. Weźmy sobie wszystko, skoro mamy <clears throat> oczyszczony ekwipunek. Szpotki zajmują mi strasznie dużo miejsca w tym ekwipunku. Myślę, żeby coś z tym zrobić może w najbliższym czasie. Local map. Mm, pójdziemy w prawo. Tam jeszcze jakichś przeciwników, mamy coś, ich porozdupczamy i będzie trochę walki i w ogóle tego tam. Tak więc od razu ludzie, jeżeli oglądacie te odcinki i widzicie po prostu, że na przykład akcja się kończy w jakimś naprawdę ostrym klimaksie, czyli takim pełnym akcji momencie, to wybaczcie, ale kiedy Corel tnie części na automa-, znaczy tnie materiał automatycznie na części, ja nie mam za bardzo wpływu na to, jak on potnie, ponieważ to jest dla mnie strasznie wygodne, ponieważ, ponieważ, ciągle mówię ponieważ, e, to jest dla mnie strasznie wygodne, gdyż kiedy wrz-, mogę wrzucić calutki materiał, jaki mam, odpalić ten rendering i robić co chcę i po prostu po pewnym czasie wszystko, wszystko to będzie zrenderowane i gotowe po prostu do uploadu. To jest wielki plus tego rozwiązania, dlatego też z niego będę teraz chyba korzystał, bo będę... Takim sposobem nagram po prostu więcej materiałów naraz, ponieważ inaczej się nie potrafię tak naprawdę zmusić, żeby zaraz po jednym odcinku nagrywać drugi. Jakoś tak mnie odciąga strasznie od komputera. Chryste panie, co to jest? Zapiszmy grę na wszelki. Bargesty! Spróbujmy ten atak zrobić. A! Jebacze! O ty pało. Ojej! O, dwa już padły, no to to już po nim. Nie było tak źle, podleczmy się trochę. Coś tutaj ciekawego w ogóle było, oprócz tego, że te bargesty tu siedziały. A, jakieś przedmioty. Kwiatuszek. Um, i kamień do aktywacji, spoko.
Such antipathy between them, Ferrara and Famor. Ferrara filled with life in bloom.
And the bloody bones with rot and scorn. How terrible is their grapple when they both meet their ends.
To jest jakaś ballada, mówię, opowiadająca o właśnie walce tego Sir Ferrari, którego mamy szukać i tych gościa się Krwawe Kości nazywa, za którym on właśnie podążył. Jeee, dziwki. A, kurwa, nie dały mi. Czemu ja się tak rzadko tarczy używam? O, proszę bardzo. Jeb. Szmato. Znowu muszę częściej tej tarczy używać. Przydatna się jednak okazuje. Eee... Mhm. Aha, aha, to jest jeszcze ten questik, który jest, który, który polega na znalezieniu tej całej nimfy. I to trzeba będzie tam jeszcze cisnąć w prawą stronę chyba, z tego co pamiętam. Gdzie on mi teraz każe iść? Nie, ten quest jest tu. Aha, bo nie mam go zaznaczonego, dobra, never mind. Eee, a ja chciałem tam iść teraz. Co ja mam wybrane? Aha, nie, to ja chciałem to Ballad of Bloody Bones. Bitch! Zanim zrobimy tą Balladę of Bloody Bones, to zabijemy jeszcze tego ostatniego szamana, który niestety w tamtym miejscu chyba ma wsparcie dwóch yy, ziomków swoich. Co może być dla mnie trochę destruktywne, ale co będę co najwyżej Reckoning Mode aktywujemy i ich rozpierdolę. To jest dobry plan. Od razu wyższy level, wyższą kartę przeznaczenia, więc powinno być gity, gitesik. No chyba że mnie rozpierdolą w trzy dupy, to jest inna opcja. A nie, jest tylko jeden, no to ciekawostka. Broń się, czemu się nie bronisz? Uleczmy się. <gasps> Nie zdążyłem się uleczyć. Tarcza szmato. No i znowu nie zdążyłem, co jest? Teraz. Sukces! Trzeba wyczekać, nie można tak spamować tym, wiecie, tym unikaniem, bo to nic nie daje. Ładnie siadło. Teraz. Kurwa. Nie! Zginąłem po raz pierwszy w tej cholernej grze. Gdzie ja miałem ostatniego save'a? Chyba... nie wiem. <laughs> Może był jakiś autosave? A, kurwa, przed tymi ziomkami, co?
Czakramy! Teraz ty, panie mój drogi. Dziękuję. O wiele lepiej mi ta walka teraz poszła. No dobra, nie ogarnąłem tam. Myślałem, że... Znaczy... Hmm, dobra, nieważne.
Such antipathy between them, Ferrara and Seymour.
Przyssałem. Ale to niedaleko jestem, więc git.
Ferrara filled with life in bloom, and the bloody bones with rot and scar. How terrible is their grapple when they both meet their
Może się podkradnę do tych wilków, ale była jazda. Ten trik zrobię. Eee, egzekucja, szmaty. Trololo! Już ich nie ma! <laughs> Haha! To było boskie. Tam coś jest? Jakaś skrzynka może? Coś w tym stylu? Czy tylko jedno wielkie nic? O, jest skrzyneczka, wiedziałem. Lockpicking. Nie, kurwa, jak się szybko ten lockpick psuje. To jest nie do pomyślenia. Ciągle nie znajduję lepszych ubranek niż te, które mam. A chciałbym trochę wygląd swój zmienić, no ale już never mindzik. Never mindzik, never mindzik. Eee, gold. Hmm. Okej, nieważne. jedenaście więcej golda dostałem za tamtego skilla, którego sobie trochę poprawiłem. Ale poza tym wy, za, żaden wyższy level tego Detect Hidden mi się kompletnie nie przyda, ponieważ tamte to już są dobre dla, dla postaci, które się skradają. Ponieważ chociażby drugi poziom skilla Detect Hidden pokazuje mi, w którą stronę obrócony jest przeciwnik i moim zdaniem to jest przydatne, znaczy to na pewno o to chodzi, to jest przydatne tylko tym postaciom, które się skradają i muszą wiedzieć, czy przeciwnik zobaczy, czy nie. Zapiszemy sobie, robię miliard save'ów, ale to już trudno. Podejdziemy sobie do ziomka i jebniemy go z tego czaru. Jeb! O kurwa. Ja myślałem, że to jakiegoś stana mu wrzuci, a to gówno. Kurwa mać. Teraz ogarnąłem w miarę. Minus taki, że jak jestem w środku kombosa, to nie mogę zrobić tego uniku. Ani nie mogę się bronić. Rozpierdolę cię, zanim zrobisz jakiś cokolwiek. Haha! Szmato. Nie trzeba było mnie zabijać przedtem. Staff of Dusk. O, to może jest lepsze od mojego? Chociaż wątpię. Wątpię. Tempest jest zajebisty. I tak czakrama mi się fajniej walczy. Hard! O kurwa! Nie ogarnę tego za chuj.
Aaaa! Do dupy. Nie, harda to nie ogarnę jeszcze, mam za mały skill w tym dispellingu, ale to może jeszcze pocisnę go trochę. Jak levela będę miał. Dobra, mam do kogoś wrócić z tym questem. Eee, zwrócić go gdzie? Gdzieś na wielkim świecie? Czekajcie. Ja złego questa mam chyba wybranego. A tutaj, gdzie mam, gdzie mam to oddać? Tam! Kyrie. No to jak będę szedł do Glendary, to to zwrócę. Dobra, okej, wracamy do naszego questa z Bloody Bonesem. Bloody Bones. Kurwa, krwisty Bones, to jest to. To jakaś kobieta na dyskotece jak ma okres. Trololo, co ja gadam? <laughs> Ja jebie. Ja ja jebie. Ciśniemy do środka. Pewnie mnie rozpierdolą, ale już trudno. Trudno się mówi. Zobaczymy, co nas tutaj spotka, oprócz kwiatuszków do zbierania składników alchemicznych i dziwnie wyglądających chestów. Lockpick! O, jak miło! Dawno żadnego lockpicka w dużej ilości nie znalazłem. To jest pierwsza gra, w której różnorodność skilli tutaj akurat się przydaje podczas gry, ponieważ w Falloutie naprawdę doświadczyłem, że są jakieś skille, które się za chuj nikomu nigdy w życiu nie przydadzą. Na przykład według mnie na przykład w trójce, nie wiem dokładnie jak w New Vegas, bo tak nie ograłem jak trójki, nigdy mi się nie przydał skill na przykład na duże bronie. Ciągle w small gunsy pakowałem, było zajebiście.
About a mortal? Is this Wenson's idea of humor? Well, you look hardy enough. Won't botch the tale of Bloody Bones too badly, I suppose. Still, I'm curious as to how Hallam expects you to bring me back from the edge of the Great Cycle. But that's his problem, not mine. Let me be truthful with you, Dustling. I've never seen Bloody Bones act so erratically. He cares nothing for the story, as if he craves a different outcome. Instead of spiriting away a young mortal maiden, he took an entire camp. Men, women, children. It's mad, and certainly not part of the tale. And I thought this ballad couldn't get any worse, considering my impending demise. Well, let's get this over with, shall we? Back to work.
Okej, dobra, czyli ten Bloody Bones yy, odpierdala różne dziwne rzeczy i musimy go powstrzymać.
Bloody's around.
Wystarczy wam takie wytłumaczenie? Mam nadzieję. Jump point. Aha, to się nazywa jump point, nie ma sprawy. Co jest tutaj? Eee, aha, to cela jest. Wow, nie pomyślałbym.
I'm forever grateful.
Jak wybiegli momentalnie, pchali się na te drzwi jak pojebani. Dobra, no to ciśniemy w tą stronę. Za chwilkę zrobię krótkie cięcie, pójdę ze strzelę herbatę.
Hmm. Tu mamy przeciwników. Jej! Brownie! Szmaty. Czakramy idą w ruch. Dziwki nie mają szans. O nie, no Brownie mnie zranił. Śmiech. Kamera! Co się stało z kamerą?
They could be anywhere.
No nie! O, teraz naprawiłem. Co to się stało z tą kamerą? Bez jaj. Kamera bez jaj. Dziwnie mnie tutaj coś próbuje wyruchać. A weźmy wszystko. Polutuję sobie też tych przeciwników, co ich teraz tutaj wykosiłem. Kolejna cela. Znowu się ryją na drzwi. O, jest chest. Tak właśnie oczekiwałem, że coś będzie w środku. Nie, ciągle nie mogę znaleźć nic lepszego niż ten mój ten. W ogóle wyłączyłem sobie w opcjach pokazywanie mojego hełmu, żeby moją fryzurę mojej laseczki było lepiej widać cały czas. Szmaciarze. Je! Śmiach, śmiach, śmiach. Brownie, znaczy Bargeście. Bargest, ja kojarzę skąd z tego stwora.
Bloody around here.
God damn. Skąd kojarzę bargesty? Jeżeli wiecie, skąd, może, skąd mogę kojarzyć bargesty z jakiejś innej gry, to napiszcie. O kurwa, znalazłem lepsze czakramy. Ui! Też ogniowe, ale lepsze. Nie wiem, czy zmienia się animacja tego ognia buchającego, ale mają większy damage, to jest pewne. Podleczyłem się.
Goodbye.
Goodbye. Dobra, ciśniemy dalej. Tam jest jakiś kwiatuszek. Kwiatuszek! Jest mój. Let's proceed. Czakramy, czakramy. Haha! Uciekłem wam, jebacze.